A przy okazji, jak mamy elektroniczny gaźnik, bo dzisiaj prezentuję Junaka R A F pięćdziesiąt, który, przypominam, wygląda jak W S K. Bardzo podobny sprzęcik. Amortyzatory dwa spre-, olejowo-sprężynowe, duże siedzenie, niski, e, niskie siedzenie również do ziemi, możliwość odpalenia z Kickstarteru. Bardzo fajne, hamulce bębnowe z tyłu, e, tarcza z przodu, hydraulika analogowe, e, wyświetlacze, lampa, zobaczcie jaka ładna, kierunkowskazy pomarańczowe, dużo matu, fajna taka nakładka gumowa, e, też, które miały motorowery i motocykle z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. E, no i wracamy do, em, elektronicznego gaźniku obowiązkowo. My wszystkie pojazdy zalewamy już z paliwem właśnie z dodatkiem Liqui Moly. Oznaczenie produktu piętnaście osiemdziesiąt jeden kosztuje trzydzieści sześć złotych. Starcza Wam na dwadzieścia litrów i bez tego będziecie mieć problem z dyszami, z paliwem, z odpalaniem, a ten dodatek czyści również świece, przewody paliwowe, gniazda zaworowe. Proszę mi wierzyć, w pojazdach, które stos-, w których stosowany jest ten dodatek, na denku tłoka nie ma takiej sadzy, nie ma takiego syfu, e, i przede wszystkim ułatwia rozruch, szczególnie w pojazdach, gdzie mamy ssanie, zobaczcie, e, to pom-, e, ułatwi w krosach. E, no i pamiętajcie, do pełna dodatek i dzięki temu etanol się nie rozwarstwi od paliwa, no i nie będzie problemów z dyszami.